Stragan z marzeniami. Dla kanału Kaczobór czyta Dormitria. Na skraju lasu, tam gdzie ścieżka rozwidlała się tak, że trudno zdecydować, dokąd pójść, raz w roku na początku jesieni pojawiał się pewien stragan. Nie stał tam na co dzień, nie dało się też do niego trafić nawet wtedy, gdy bardzo się tego pragnęło. On sam wybierał moment. Czasem pojawiał się o świcie, gdy mgły jeszcze wiły się pomiędzy świerkami. Innym razem w samo południe, w blasku słońca. Tak nagle, że ktoś przechodzący obok przecierał oczy ze zdumienia. Stragan nie wyglądał jak zwykły kran na jarmarku. Nie miał skrzypiących stołów, kolorowych baldachimów czy zwojów materiału. Był zbudowany z rzeczy, które nie do końca należą do tego świata. Deski pachniały wonią pradawnego lasu, a dach utkany był z liści i pajęczych nitek, które błyszczały w promieniach słońca z powodu osadzonych na nich kropli rosy. Stragan pachniał deszczem i jesiennymi lasami, czasem lawendą, a czasem taką wonią, jaką pamięta się tylko ze snów, znajomą, a jednak trudną do nazwania. Na półkach leżały cuda, słoiki pełne światła, zamknięte tak, że nie uciekł nawet najdrobniejszy promyk. Kosze, w których drżały niespełnione marzenia i skrzynki, gdzie ktoś starannie poukładał zapieczętowane sny. Były tam fiolki ze śmiechem, które można było w smutny dzień otworzyć, i pudełka pełne ciszy, tak głębokiej, że każdy, kto je otworzył, słyszał bicie własnego serca. Na straganie nie płaciło się pieniędzmi, bo pieniądze, jak mawiał tajemniczy sprzedawca, są najnudniejszą walutą. Tam płaciło się inaczej. Łzą, która nauczyła cię oddania, trudnym wspomnieniem, które sprawiło, że rozumiesz innych i nie oceniasz, albo odwagą, której trzeba było, by bronić kogoś słabszego i sprzeciwić się większości. Sprzedawcą był starzec w płaszczu utkanym z cienistej nocy. Nikt nie wie, ile miał lat, ani skąd pochodził. Jedni mówią, że to duch lasu, inni, że człowiek, który sam kiedyś oddał swoje ostatnie marzenie i teraz strzeże marzeń innych ludzi i spełnia ich sny. Wyglądał na mądrego i doświadczonego jegomościa, a jego błękitne oczy miały w sobie jakiś młodzieńczy błysk i chochlikowatą psotę.
Tego roku do straganu trafiła dziewczynka. Miała wyszarpane przez wiatr warkocze i dłonie pobrudzone od rysowania węglem po kamieniach. Nie była pewna, czy wolno jej marzyć. Świat nauczył ją, że marzenia bywają bolesne i przynoszą rozczarowanie, że nie pomagają zapłacić za chleb ani uporać się z ciężkim dniem. A jednak jej oczy zatrzymały się na małym słoiczku. W środku drgało światło, delikatne jak skrzydło ćmy. Co to? Zapytała. Sprzedawca uśmiechnął się tak, że zmarszczki wokół jego oczu stały się jeszcze bardziej głębokie. To marzenie o domu, ale nie byle jakim. O takim, do którego wraca się zawsze, nawet jeśli błądzi się daleko. O domu ciepłym, od miłych wspomnień i poczucia bezpieczeństwa. Dziewczynka ścisnęła słoik i poczuła, że serce uderza jej szybciej. Od dawna marzyła o miejscu, które byłoby jej. Miejscu, gdzie pachniałoby drewnem, świeżym chlebem i książkami pozostawionymi na stole. Gdzie nikt by jej nie wygonił i gdzie mogłaby się schronić przed burzami i własnym strachem. Co muszę dać w zamian? Zapytała smutna. Była bowiem pewna, że nie stać jej na to marzenie. Starzec spojrzał na nią uważnie. Oddaj to, co nie pozwala ci marzyć. Dziewczynka patrzyła na niego podejrzliwie. Czyżby to kolejna okrutna zagadka i drwina losu? Potem odstawiła słoik zrezygnowana. Nie wiem, o co panu chodzi. Zresztą i tak nie mam niczego, nie stać mnie. Starzec nie zrezygnował i wpatrywał się w dziewczynkę radosnymi oczyma. Sięgnij do kieszeni, powiedział w końcu. Dziewczynka niepewnie sięgnęła do kieszeni. Wyjęła mały kamień, gładki, szary, zwykły kamyk. Skąd się wziął w kieszeni, tego nie wiedziała. To chyba były jakieś czary. Kiedy przyjrzała mu się uważnie, zauważyła, że wypisano na nim słowa. To głupie, nie uda ci się. Bądź rozsądna, nic z tego nie będzie. Taki już twój los. Zawsze będziesz tylko... Kiedy położyła go na ladzie, poczuła się nagle bardzo lekka. Stragan zadrżał, jakby uznał transakcję za uczciwą. A słoik z marzeniami rozjarzył się jeszcze mocniej. Dziewczynka sięgnęła na dno słoika i wyciągnęła z niego złoty klucz. Na polanie za lasem znajdziesz dom, do którego ten klucz pasuje. Dziewczynka pobiegła przed siebie, lekka jak ptak, który wrócił wiosną z dalekiej podróży. Tak to już jest na tym straganie. Każdy wybiera coś innego. Była tu kiedyś kobieta, która kupiła dawno utraconą odwagę. Oddała swoje ciężkie doświadczenia. Nie były to zwykłe doświadczenia. Nie uczyniły z niej cierpiętnicy, ale nauczyły ją widzieć ból innych i nie oceniać ich.
Gdy odchodziła, także jej kroki były lżejsze niż wcześniej, a zakupiona odwaga pomogła jej stawić czoła przeciwnościom i pomagać tym, którym odwagi brakowało. Chłopiec, który pojawił się pewnej nocy, w zamian za łzę współczucia, wziął małą buteleczkę z dźwiękiem leczniczego śmiechu. Kiedy wrócił do domu, otworzył ją przy łóżku chorej siostry. Śmiech rozlał się po pokoju jak światło i dziewczynka zasnęła spokojnie pierwszy raz od tygodni, a rankiem obudziła się zupełnie zdrowa. Bywały też takie transakcje, które się nie powiodły. Pewien chytry człowiek pragnął zdobyć marzenie o wielkim bogactwie, a nie miał czym zapłacić, bo jego serce było puste i zamknięte na innych, samolubne i zepsute. Wtedy sprzedawca tylko pokiwał głową i powiedział: Wróć, gdy będziesz wiedział, co naprawdę jest ci potrzebne i gdy będziesz miał czym zapłacić. Jednego razu mała dziewczynka długo siedziała przy straganie, obserwując ludzi, którzy przychodzili i odchodzili. Każdy zostawiał coś innego i coś innego zabierał. Każdy odchodził z czymś nowym. A ona trzymała swoją fiolkę z marzeniem o nowej rodzinie dla siebie i swojej siostry. Po śmierci matki dziewczynki zostały same ze złym ojcem i opryskliwą babką, która ciągle tylko narzekała i kazała sobie usługiwać. Dziewczynka ściskała fiolkę mocno, jakby bała się, że świat spróbuje jej ją odebrać. Zapłaciła za nią bólem po stracie matki i poświęceniem dla młodszej siostry. Zbierała jagody i grzyby, by w ukryciu przed ojcem i babką kupić siostrze jedzenie i leki. A jeśli ktoś zabierze moją fiolkę albo ją rozbije? Spytała w końcu sklepikarza. Marzenia są kruche, odparł starzec, ale gdy naprawdę są twoje, potrafią się odradzać, nawet z odłamków. A teraz idź, bo daleka kuzynka twojej matki już jest w drodze, by zabrać ciebie i twoją siostrę do swojego domu pełnego spokoju i bezpieczeństwa. Tam nigdy nie zaznacie strachu, wstydu i poniżenia. Kiedy wieczór zapadł i mgła zaczęła otulać drzewa, stragan powoli znikał. Nie tak jak budynek, który się kruszy, ale jak sen, który się rozwiewa, zostawiając po sobie tylko wspomnienie. Dziewczynka została sama na ścieżce z fiolką w dłoni. I wtedy po raz pierwszy pomyślała, że może marzenia nie są wcale luksusem. Może są jak ognisko, które trzeba rozpalić, żeby w zimną noc przetrwać do rana.
A gdy wracała do domu, naprzeciw wybiegła jej młodsza siostrzyczka, a zaraz za nią pięknie ubrana pani. Ta pani zaprosiła dziewczynki do cudownej karocy. Ojca i babki nie było w domu. Bawili się na wiejskim weselu. Pani nie chciała, żeby dziewczynki zabierały ze sobą cokolwiek, poza biednym pieskiem i kotkiem, które także były poniewierane przez ojca i babkę. Zasięgnęłam języka w pobliskiej karczmie. Wiem, że ojciec i jego matka nie traktują was dobrze. Biedne dzieci mojej cudownej Zuzanny. Nie bierzcie niczego ze sobą. Kupię wam nowe szaty. A te potargane łachmany nie nadają się do niczego. Jestem daleką kuzynką waszej dobrej mamy. Spędziłyśmy razem szczęśliwe dzieciństwo, a moi rodzice przeprowadzili się daleko. Gdybym wiedziała, że wasza matka zmarła, prędzej bym przyjechała. Ale coś mnie natchnęło kilka dni temu, aby odwiedzić stare strony. Czy był to sen, czy myśl, nie wiem. A dziś rano moja stara ciotka Eugenia powiedziała mi, że wasza matka nie żyje. Wtedy poczułam, że muszę was zobaczyć. Wraz z mężem nie mamy dzieci, więc chętnie przyjmę was za swoje, jeśli tylko chcecie, powiedziała pani. Dziewczynki chciały oczywiście. Kareta odjechała, a pani całą drogę opowiadała dziewczynkom o przygodach, jakie miały z ich mamą. I tak ostatnie marzenie tej jesieni dawno, dawno temu spełniło się. A jeśli kiedyś znajdziesz się na leśnej drodze i zobaczysz stragan, pamiętaj, nie szukaj w nim bogactwa, które świeci sztucznym blaskiem. Szukaj tego, co rozświetla cię od środka, bo tam właśnie leży największy skarb. A jakie jest twoje marzenie? Dobranoc.